Okej, już y, siemanko, y, z tej strony DevBox, a dzisiaj chciałem wam pokazać, jak sobie pobrać G T A trzy za darmo na P C. Więc tak, wchodzicie w link podany w opisie. Macie tutaj taki link. Y, I tak, i klikacie zapisz w moim Dropbox. Y, y, przepraszam, pobieranie. Pobieracie to. Mm, to się wam będzie chwilkę pobierało. Jeśli wam to pobierze, to wam się to już od razu tutaj na pulpicie pokaże, jeśli tak zrobicie. I tak, mm, to już wam się pokaże. To to wypakowujecie, wypakowujecie, że wam się folder G T A trzy. I teraz tak, tutaj macie tak, y, klikacie Polish G T A trzy install kropka P L, klikacie to i wtedy mm, macie już, y, dostajecie mm, G T A trzy po polsku. Ale y, tutaj to jak to włączycie, to będziecie mieli po angielsku. I tak, jeszcze tutaj macie kody, kody. Tutaj wam się wszystkie kody pokazują. Ym, mam nadzieję, że wam pomogłem. Piszcie w komentarzach, czy dobrze. Trzymajcie się. Cześć!